Siema, z tej strony Kamil, dzisiaj będziemy nagrywać kolejny odcinek z Plants vs Zombies 2. Gramy dzisiaj oczywiście dalej na wersji komputerowej, bo jeżeli nie wiecie, to jest taki port, który jest darmowy. To jest trochę na chińskiej stronie, więc nie przestraszcie się, jeżeli chcecie to pobrać. Ale jest pecetowa wersja tej gry. Jest dosyć zajebista. Gramy w nią dzisiaj, ponieważ chcę porozmawiać trochę o Plants vs Zombies i wydaje mi się, że tematyczne jest to, ponieważ nie wiem, czy słyszeliście, ale niedawno EA wydało trailer, czy tam pop-up o Plants vs Zombies Replanted. Czy inaczej mówiąc remaster, tylko postanowili to nazwać Replanted. Powiem, że wygląda to ciekawie, wygląda to nawet zajebiście, tylko jest teraz drama o tym, że oryginalni artyści Plants vs Zombies 1 nie mieli kompletnie pojęcia o tym projekcie. Dopiero się dowiedzieli o tym projekcie, gdy wszyscy inni się dowiedzieli. Ale też w sumie rozumiem, no bo oni w sumie już za bardzo nie pracują i są nowi, no znaczy oni nie są pracownikami jej, jakby teraz inni pracują, okej, spoko, to rozumiem. Rozumiem to. Tylko, jakby to powiedzieć, w opisie powiedzieli, że będzie artwork, czy tam biblioteka niedokończonych rzeczy, czy biblioteka po prostu jakichś artworków i tak dalej, ale oryginalni twórcy, oryginalni artyści tych obrazków, tego wszystkiego, powiedzieli, że oni nie dali jej żadnych koncept artów, czy żadnych jakichś pomysłów, co mieli zanim zrobili oficjalne designy. Więc nie rozumiem, skąd jej w ogóle wzięło te pomysły czy coś, te koncept arty. To trochę ludzi straszy, bo co jeżeli po prostu będą robić fałszywe koncept arty tylko po to, by sprzedać je w Plants vs Zombies Replanted na wyższą cenę, jakby nie wiem. Trochę jestem zhypowany tak i tak, ale też mnie trochę przeraża, co tam się dzieje za naszymi plecami. Wydaje mi się, że dodatkowe tryby, tam jakiś Cloudy Day, że mniej słońca będzie dropić z nieba, że będzie tryb co-op, tryb PvP, jakby takie rzeczy to fajne są te rzeczy, fajnie to brzmi. No to mi się wydaje, że to jest bardzo fajne, tylko zobaczymy, jak to pójdzie, zobaczymy, jak to zrobią. Nie wiem, czy widzieliście, co się dzieje z Plants vs Zombies na telefonie. Jakby robią teraz ten remaster, to wszystko fajnie, ale na telefonie to jest po prostu żart. Nie wiem, czy widzieliście właśnie, co się dzieje na tym telefonie, bo tam jest w chuj reklam. I jest coraz gorzej. Jakby jak na początku wyszedł te Plants vs Zombies na telefon, wszystko było w większości darmowe. Tam były może czasami reklamy, ale jakby było to ok. Jakby to było i tak dobra wersja Plants vs Zombies. Ale ostatnio oni wydziwiają i dodawają coraz nowe, głupsze zmiany. Na przykład Mogę to przyspieszyć. Na przykład dodali właśnie przyspieszenie przycisku. Właśnie, możesz przyspieszać grę, ale haczyk jest taki, że to jest płatna funkcja w Plants vs. Zombies 1. Musicie zapłacić, żebyście mogli przyspieszać tą jebaną grę. To jest tak dziwne, taka dziwna zmiana, ale okej, dobra, nie, dobra, to jest nowa funkcja w Plants vs. Zombies 1, dobra, niech będzie, to jest telefonowa wersja i tak masz za darmo tą grę, okej, nieważne. Ale niektóre kosiarki nie są dostępne. Jakby o co wam chodzi, że kosiarki niektóre nie są dostępne? Jakby, serio, spawnujecie się i macie tylko jakieś 3 kosiarki, ale jeżeli zombie zaraz was zjedzą, a tam nie ma kosiarki, to co musicie zrobić? A, proste, obejrzcie reklamę, będzie git, spoko. Albo macie drugą, jeszcze jakąś dodatkową opcję, możecie postawić eksplozywnego walnuta, który był tylko w minigrze, ale możecie go teraz postawić w normalnej grze, gdy obejrzycie reklamę. Spoko. I przy okazji właśnie jest tak, że na każdy początek poziomu i na każde zakończenie poziomu jest reklama. I to jest trochę przesrane. Nie wiem. Jakby jest zbyt dużo reklam. Jakby rozumiem, że aplikacja telefonowa i tak dalej, ale come on. Dobra, to jest teraz kosiarki. Właśnie gdybym grał teraz w Plants vs. Zombies 1 na telefon, to bym właśnie zginął, bo bym prawdopodobnie nie miał tych kosiarek jebanych. Dobra, tutaj w ogóle, bo ja się zagadałem i tak w sumie nie dopatrzyłem, że tutaj są wrogowie, wszystko i dalej. Więc ogólnie tak nie wiem, wydaje mi się, że ta sytuacja z Plants vs. Zombies jest trochę śmieszna, smutna, dziwna, nie wiem. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale serio, to Plants vs. Zombies jako franczyza jest w niepewnym miejscu, bo jakby gry kiedyś były zajebiste, jakby Plants vs. Zombies 1 wyszedł, potem postanowili zrobić sequel, znaczy EA wykupiło tą grę i postanowili zrobić Plants vs. Zombies 2, co na początku było takie, okej, dobra, są reklamy, są płatne rośliny, okej, to nie jest najlepsza rzecz, ale dobra, jakby sam sobie gameplay jest lepszy, animacje są lepsze, jakby fajne to było, ale później zaczęli dodawać coraz więcej monetyzacji, coraz więcej rzeczy, jakieś levele dla roślin czy coś i jakieś lootboxy w Plants vs. Zombies tutaj i było to coraz bardziej dziwne. Wydali Garden Warfare 1, co był zajebistą grą, później wydali Garden Warfare 2, co było jeszcze lepsze, a potem wyszedł Battle for Neighborville. I Battle for Neighborville jest on jakby okej grą, jakby, nie wiem, mi się podobało na początku, jak grałem, jak ukończyłem te wszystkie misje fabularne, było to spoko, ale w sam sobie multiplayer to był po prostu Overwatch, ale Plants vs. Zombies. Jakby nie było wariantów postaci, nie było personalizowania umiejętności, jakby lootboxy były gorsze. Jak chcecie zrobić coś nowego, to zróbcie coś nowego, a nie Że bierzecie wszystkie postacie z Garden Warfare'a, tworzycie takiego Garden Warfare'a, tylko zmieniacie kilka rzeczy i mówicie, ok, to jest kompletnie nowa gra. Oh yeah, okej. A potem, wiecie, wydali jeszcze tego Plants vs. Zombies 3, znaczy tę betę czy cokolwiek, ludziom się to strasznie nie podobało, więc postanowili, że okej, zmieniamy kompletnie tą grę, ale ludziom się dalej nie podobało. Postanowili zmienić jeszcze raz kompletnie tą grę i ludziom się dalej nie podobało. Jakby nie wiem, co im się stało, ale jakby nieważne co, to te gry jakby nie są... nie sprzedają się. I oni cały czas próbują kompletnie zmienić tę grę, żeby były kompletnie nowe funkcje, kompletnie nowe, duże zmiany, ale to dalej się jakby nie polepsza sytuacja, jeżeli chodzi o Plants vs. Zombies. I nie wiem, czemu próbują tak bardzo zmienić kompletnie funkcję, jak się gra w te Plants vs. Zombies. Więc no, teraz jesteśmy w erze, gdzie robią remaster oryginalnej gry, a co będzie potem? Nie wiemy. No trochę niefortunne, ale okej, dobra. Jedną kosiarkę oszczędziłem, jest zajebiście. Ajajaj, no cóż. No ale ogólnie to tak, to w sumie tylko tyle chciałem porozmawiać o Plants vs. Zombies. Ogólnie to po prostu nie nagrywam od długiego czasu, więc postanowiłem, że wiecie co, może po prostu nagram coś o Plants vs. Zombies. Bo czemu nie? To jest bardzo fajna seria, bardzo fajna franczyza tej gry, a dużo się ostatnio tam dzieje, więc chciałem o tym porozmawiać. Więc tak, dziękuję za oglądanie, jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie i bye. Widzimy się w następnym odcinku.